Dobra, już mi się kręci, że za 20 sekund będzie.
No już się zaczął.
No, okej.
Nie zaczął się.
A jeszcze nie ma.
Zaczął.
Siemanko.
O, jest.
XD, PogChamp. Okej, XD. No, mamy takiego live'a sobie spokojnego dzisiaj. Tylko poczekajcie, jeszcze muszę coś tutaj zrobić.
Żeby to nie szumiło, no nie?
Ty szumisz.
Siemaneczko, ja też jestem na live. W ogóle.
No właśnie, wszyscy jesteśmy na live.
Siemaneczko, ja też jestem na live.
We trójkę.
W ogóle. <laughs>
No i grasz w ogóle?
No ja gram, ale na razie buduję mapkę.
No, dla widzów, dla was. Robimy mapkę. Jakiego zadymiacza wziąć?
No naprawdę.
Może szelkę wezmę. No i tutaj mamy, i tutaj ogółem gram sobie z mega wykozaczonym i spoconym typkiem. Też może się przywitać.
W ogóle ja następny odcinek, jeżeli się uda, zagram z gościem, który jest mniej więcej 70 w Polsce. Jeżeli się uda go dodać do znajomych.
No Boże.
Bo wiem, gdzie ma klan, ale on dodaje do znajomych podobno od 20 tysięcy. Ale myślę, że mnie doda, jak mam się... Nie ma się. Jest 70 mniej więcej.
Boże, jakie lagi są. Jakie lagi są. A i ogółem możesz się przywitać, spocony graczu.
Siema.
No.
I jakby to tego spoconego gracza dowiecie się imię, no jakby od 1000 do 1000, nie.
Jakie lagi w ogóle są. A.